Cześć! Dziś porozmawiamy o czymś, co na pierwszy rzut oka może wydawać się skomplikowane, ale z dobrym planem staje się naprawdę proste. Jak przenieść swój projekt IT z jednej agencji do drugiej? To poważna operacja wiążąca się z wyzwaniami technicznymi, organizacyjnymi, formalnymi i komunikacyjnymi. Ale spokojnie, pokażę Ci, jak przejść przez ten proces i przy okazji nie osiwieć. Cześć, nazywam się Michał Staniul i od ponad dekady pomagam klientom Advox usprawniać ich sklepy internetowe. Zacznijmy od tego. Zmiana agencji to nieodwołalna decyzja. Z jakiegokolwiek powodu chcesz ją podjąć, miej świadomość, że powrotu nie będzie, a na pewno nie na akceptowalnych dla Ciebie warunkach. Nie rób więc tego pod wpływem impulsu. Jeśli wypróbowaliście już jednak różne plany naprawcze i nic to nie dało, to zapraszam dalej. I tu od razu małe wyjaśnienie. Nie będę w tym materiale mówił o tym, jak wybrać nowego wykonawcę. Omawiałem to już w innych nagraniach. Tutaj skupimy się na pracy, którą Ty i Twój zespół powinniście wykonać po swojej stronie, zanim zaczniecie proces migracji. Co na pierwszy ogień? Zajrzyj do umowy z dotychczasowym wykonawcą. Szczególnie ważne są zapisy o prawach do własności kodu źródłowego i zgromadzonych danych. Musisz mieć pewność, że to Ty masz do nich pełne prawa. Sprawdź też, czy umowa nie zawiera pułapek, które mogłyby utrudnić lub spowolnić przekazanie projektu. Zwróć uwagę na warunki rozwiązania współpracy, długość okresu wypowiedzenia, dodatkowe opłaty. To wszystko może wpłynąć na harmonogram i koszty. Szczególnie jeśli Twoja obecna agencja dostarcza Ci również hosting. Po weryfikacji umowy czas na uporządkowanie kwestii dostępu do wszystkich niezbędnych systemów. W długiej współpracy często zdarza się, że uprawnienia zostają tylko po stronie agencji. W przypadku projektów np. na Magento są to często rozmaite licencje do modułów zewnętrznych, narzędzi analitycznych czy choćby takiego Cloudflare'a. Rozmawiając otwarcie, bardzo możliwe, że na tym etapie nie chcesz jeszcze mówić obecnemu wykonawcy o swoich planach. Inwentaryzacja dostępów to jednak zdrowa praktyka i masz prawo, a wręcz powinność ją robić. Nie ma w tym więc nic, co mogłoby jakoś szczególnie zmącić wodę. Kolejne zadanie domowe to skompletowanie możliwie szerokiej dokumentacji projektowej. Chodzi nie tylko o wspomniane już dostępy, ale i rozmaite instrukcje obsługi, opracowania techniczne, edytowalne designy, a nawet historię zadań z narzędzi takich jak Jira czy Trello. Mając takie materiały do dyspozycji, nowy zespół szybko zrozumie kontekst i sprawnie wdroży się w projekt. Alternatywą jest praca po omacku i inżynieria wsteczna. To wykonalne, ale po prostu drogie. Jeśli rozmawiasz już z konkretnym kandydatem na nowego wykonawcę, warto też zlecić mu audyt Twojego serwisu. Ale tu uwaga, kluczowe będzie w tym miejscu przedstawienie konkretnych oczekiwań. Nie chodzi o to, aby potencjalni następcy grillowali poprzedników i prężyli muskuły. Audyt powinien przede wszystkim pozwolić na weryfikację stanu projektu, identyfikację wąskich gardeł i przytomną ocenę wyzwania przez nowy software house. Przez 10 lat przeprowadziłem wiele przejęć, ale dwa razy zdarzyło nam się zrezygnować po analizie kodu.
był po prostu nie do uratowania. W takiej sytuacji współpraca byłaby drogą przez mękę dla obu stron i uczciwe agencje postawią sprawę jasno. Choć może być to nieprzyjemne, lepiej usłyszeć taki werdykt przed niż po migracji do nowego partnera. Dobra, załóżmy, że przeszliśmy już ten etap. Kolejny to opracowanie harmonogramu migracji wspólnie z nowymi deweloperami. To fundament, który pozwala uporządkować działania i nadać im odpowiednią dynamikę. Harmonogram powinien szczegółowo opisywać sekwencję zdarzeń, wskazywać osoby odpowiedzialne po obu stronach oraz zawierać konkretne terminy realizacji poszczególnych zadań. To istotne chociażby w kontekście zarządzania urlopami. Dobrze, żeby twój szef IT nie był w czasie przepięcia w innej strefie czasowej. Jeśli w operacji będzie uczestniczyć na przykład firma hostingowa, to oni również muszą znać i podpisać się pod planem. Dodatkowo jeszcze przed migracją poproś o przeprowadzenie szkolenia z obsługi narzędzi do zarządzania projektem. Nawet jeśli już używałeś Jiry, pamiętaj, że każda agencja konfiguruje ją po swojemu i różnice mogą być naprawdę spore. Po zmianie agencji będziesz mieć sporo zajęć, szkoda czasu i stresu związanego z przystosowywaniem się do nowych metodologii i narzędzi. Równie ważnym aspektem, o który warto zadbać jeszcze przed oficjalnym przejęciem, jest uruchomienie otwartego kanału komunikacji między Tobą, nową agencją, a dotychczasowym wykonawcą. Taki trójstronny kontakt może mieć decydujące znaczenie dla sprawnego przebiegu migracji. Tu w sumie nasuwa się też inne pytanie. Kiedy wypowiedzieć umowę lub chociaż poinformować obecnego partnera o nadchodzącym rozstaniu? Cóż, tu nie ma prostej odpowiedzi. Wiele firm woli przeciągać ten moment do ostatniej chwili w obawie, że agencja straci motywację i nie dowiezie istotnych tematów lub wykona je byle jak. Nie oszukujmy się, może tak być. Odchodzący klient siłą rzeczy spada na dół listy priorytetów. Ale warunki rozstania, jak wszystko w biznesie, również podlegają negocjacjom, w czasie których możesz zabezpieczyć swoje interesy. Bez otwartej komunikacji nie ma jednak na to szans. Raz w karierze byłem w sytuacji, gdy klient w ostatni dzień miesiąca wypowiedział nam umowę i dezaktywował dostęp do serwera. Miał do tego prawo, ale jak się łatwo domyślić, nie uprościło mu to rozmów o skróceniu okresu wypowiedzenia. Podsumowując ten wątek, zadbaj o sposób, w jaki kończysz współpracę ze starą agencją. Pozamykaj sprawy finansowe, napisz kurtuazyjnego maila pożegnalnego, uściśnij choćby wirtualnie dłoń. To moment, który łatwo zlekceważyć, zwłaszcza jeśli relacja była napięta, ale profesjonalne rozstanie może mieć realne znaczenie w dalszej perspektywie. Pamiętaj, że możesz jeszcze potrzebować dodatkowych informacji, dostępu do archiwalnych danych czy wyjaśnień dotyczących wcześniejszych decyzji projektowych. A to często wymaga dobrej woli ze strony poprzedników. Samodzielne dochodzenie do odpowiedzi jest zawsze droższe.
Co więcej, branża technologiczna to środowisko, w którym zawodowe ścieżki potrafią się ponownie skrzyżować. Utrzymanie pozytywnych lub przynajmniej neutralnych relacji może zaowocować w najmniej spodziewanym momencie. Dlatego rekomenduję zadbać o to, aby projekt zamknąć po prostu z klasą. Podsumowując, dobrze zaplanowana i przeprowadzona migracja z jednej agencji do drugiej to nie tylko kwestia techniczna, ale przede wszystkim proces wymagający uważnej koordynacji, komunikacji i odpowiedzialności po obu stronach. Im lepiej przygotuje się do tego etapu, od kwestii formalnych przez dostępność zasobów po zaangażowanie ludzi, tym większa szansa, że przejęcie projektu przebiegnie bez większych zakłóceń. W dłuższej perspektywie pozwoli to nie tylko zachować ciągłość działań, ale też stworzy solidny fundament do dalszej efektywnej współpracy z nowym partnerem. Powodzenia!